Kto zbankrutuje wcześniej? Czy sklepy internetowe, czy galerie handlowe? Jak będzie wyglądać e-commerce w kolejnej dekadzie? Co wybrać? Czy aukcje internetowe, marketplace'y, czy własny sklep internetowy, jeśli planujesz prowadzić zdalny biznes? O tym dzisiaj zapraszam. Ja nazywam się Piotr Motyl. Więcej info na mój temat masz poniżej w opisie. Znajdziesz też również materiały do tego odcinka. Zapraszam Cię również do przejrzenia playlist, gdzie znajdziesz więcej informacji na ten temat, jak prowadzić firmę zdalnie. Dzisiaj chciałbym się z Tobą podzielić ciekawymi e, przemyśleniami na temat tego, co słyszę gdzieś od ludzi. Tak. Ostatni, e, ostatni rok, czyli rok dwa tysiące dwudziesty, na pewno to był rokiem internetu e-commerce. Sporo ludzi marzy o tym albo chce, żeby wróciły dawne czasy, czyli żeby można było pójść do, normalnie do galerii handlowej i zrobić po prostu zakupy. W mojej ocenie kolejna dekada będzie należeć do e-commerce. W obecnej chwili lockdown, otwarcie, zamknięcia, poza tym niestabilność biznesu niestety bardzo nadwyręży, czy ogólnie finanse firm, czy budżety marketingowe, bo w tym momencie wiele firm, takich, które typowo wcześniej realizowały swoją sprzedaż przez sklepy stacjonarne, typu chociażby tutaj sklepy w galeriach handlowych, czy sklepy takie normalne, gdzie można było pójść, przymierzyć buty czy ciuchy, no to w tym momencie ma bardzo ograniczone pole manewru albo po prostu no, są zmuszone do tego, żeby działać przez internet, chociażby zacząć od marketplace'ów, czy uruchomić własny sklep internetowy, no i przenieść działania do internetu. I moim zdaniem będzie wyglądała tak kolejna dekada. Natomiast teraz odnośnie, no musimy pamiętać tak, duże sklepy sobie poradzą. Teraz jak Ty sobie masz poradzić, jeśli planujesz w przyszłości uruchomić swój biznes, czy działać zdalnie, bo to jest no, najwyższy czas, czy ważny czas do tego, żeby obrać jakąś strategię, bo odpowiednio wybrana strategia przez lata albo doprowadzi Twoją firmę do bankructwa, albo da szansę na osiągnięcie sukcesu. W mojej ocenie, jeśli ktoś zaczyna, to w obecnej chwili powinien rozważyć kilka kryteriów, tak? Odnośnie tego, jakie ma zasoby. Pytanie, czy ma już własną jakąś bazę adresową, czyli może przekierować ruch, e, powiedzmy, w jakieś miejsce sprzedażowe, czy to będzie sklep internetowy, aukcje, czy, czy marketplace typu Amazon, e, czy Allegro, bo myślę, że to jest główne kryterium, czyli kryterium użytkowników. Gdybyśmy mieli e, tutaj przeanalizować chociażby takie marketplace'y jak Allegro, to jest polski marketplace, czy mamy też do wyboru powiedzmy Amazon, czy jeszcze kilka innych międzynarodowych, czy ewentualnie później jeszcze sklepy internetowe, to możesz się zastanawiać, co wybrać. Pamiętajmy o jednej rzeczy. Ubiegły rok pokazał, że e-commerce, przynajmniej w Polsce, wzrósł od dwudziestu kilku do trzydziestu kilku procent. To wszystko zależy od tego, jakie, jakie źródła tutaj, czy jakie statystyki podają. Natomiast No kwestia jest taka, że no tutaj w ubiegłym roku sprzedaż e-commerce była w granicach mniej więcej piętnastu miliardów euro, plus minus, tak? No to jest naprawdę dosyć spory wynik i to jest wzrost rok do roku, czyli dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego, to jest jakieś trzydzieści kilka procent, tak? W porównaniu rok do roku. I ciekawe jest to, że chociażby tutaj Allegro może się pochwalić naprawdę sporymi wynikami, bo miesięcznie ten sklep, jak pokazują statystyki, to odwiedza kilkanaście, trzynaście, czternaście milionów ludzi. Natomiast jeśli chodzi o Amazon, no to jest trzysta kilkadziesiąt nawet, no, czyli dziesięcio, dwudziestokrotnie więcej. Natomiast nawet polskie sklepy internetowe od, od tutaj odnotowały ogromny wzrost i to miesięczne odwiedziny to jest też na poziomie dwudziestu kilku em, milionów em, odwiedzin. Natomiast e, jeśli chciałbyś też no, wyjść e, sam do internetu, to od czego zacząć? No, musisz się zastanowić, tak, czy wybrać sklep internetowy, czy aukcje internetowe, czy powiedzmy tutaj marketplace'y typu Amazon. No i w tym momencie dodatkowo jest jeszcze, są ważne koszty. Wielu początkujących sprzedawców wybiera takie dwie drogi, tak? Zaczyna od sprzedaży na jakichś aukcjach internetowych, chociażby tutaj mamy Allegro, bo to możemy przetestować biznes, czy to działa, jak to może wyglądać. Potem część ludzi idzie na przykład w kierunku marketplace'ów typu Amazon, bo Amazon dostarcza całą infrastrukturę, jeśli chodzi o płatności, o wysyłkę, logistykę. Oczywiście jest to dodatkowo płatne, o kosztach tutaj poniżej macie też w materiałach, zamieściłem linki odnośnie kosztów. Natomiast z perspektywy najmniej opłacalne wydaje się założenie własnego sklepu internetowego, bo musimy mieć własny serwer, musimy zainwestować w jakąś platformę sklepową, czy zrobić własny sklep. To może być od kilkuset do kilku, kilkudziesięciu tysięcy złotych, w zależności od tego, na jakim etapie jesteś, jakie produkty sprzedajesz i no, trzeba odpowiednio wybrać. Natomiast na samym początku, jeśli startujesz z biznesem i w przyszłości planujesz działać gdzieś zdalnie, czy planujesz skupić się tylko na sprzedaży w internecie, warto, myślę, że zacząć od zwykłych aukcji internetowych, żeby w ogóle przetestować pomysł biznesowy, czy w ogóle to się sprzedaje ten produkt, czy te produkty, które ty planujesz sprzedawać. Potem, jeśli myślisz o tym, żeby wyjść już na rynek międzynarodowy, to na pewno dobrym pomysłem jest chociażby tutaj Amazon, ale oczywiście Amazon, no to są wyższe koszty zdecydowanie niż polskie Allegro. Natomiast pamiętajmy, że Amazon jednak dostarcza ogromną rzeszę użytkowników, potencjalnych klientów i to też na pewno będzie jedno z kryteriów. Sklep internetowy często uruchamiają firmy, które już mają jakiś swój brand, mają jakiś potwierdzony rynek, mają też swoją bazę klientów, bo musimy pamiętać, że w swój własny sklep musimy się nauczyć promować, musimy wysłać tam użytkowników. Ja patrzę na to z takiej perspektywy, w, w ostatnim roku no e-commerce bardzo mocno wzrósł, te dwadzieścia, trzydzieści kilka procent. I myślę, że w kolejnej dekadzie Tutaj bardzo dużo użytkowników pójdzie do internetu, po prostu nie będą mieli wyjścia, bo jednak tradycyjne formy sprzedaży, czy galerie handlowe, sklepy, no po prostu trochę stracą na znaczeniu i zdecydowanie warto już teraz pomyśleć o tym, żeby przejść do internetu. I to nie tylko mówię o sprzedaży internetowej, takiej sprzedaży fizycznych produktów, ale jeśli natomiast jesteś programistą, czy jesteś webdesignerem, czy możesz w ogóle pracować w internecie, to warto się tutaj rozejrzeć. Teraz dodatkowym, kolejnym tutaj etapem jest to, żeby no, zwiększyć swoje obroty, taki wyjść na rynek międzynarodowy. I do tego musisz zastosować rozwiązania, które stosują globalne firmy, czyli do sprzedaży takiej międzynarodowej, no i posiadanie własnej takiej polskiej firmy, no to jest dodatkowa komplikacja, tak? Bo no tutaj wchodzą rozliczenia, import, eksport, to wszystko zależy też, co sprzedajesz i w jakim kraju to sprzedajesz. Ja ostatnie dziewięć lat mieszkam całkowicie na emigracji i powiem szczerze, nie chcę zakładać na przykład firmy w Polsce, bo mi się to po prostu nie opłaca. Łatwiej jest mi założyć firmę gdzieś tam za granicą offshore, bo dzięki temu mam dostęp do globalnego rynku, niż, niższe koszty i tak samo możesz um, tutaj przez taką firmę czy realizować sprzedaż na aukcjach internetowych, czy sprzedawać na Amazonie, czy chociażby prowadzić sklep internetowy. Więcej info na ten temat tutaj masz w playlistach. Poniżej też zapraszam Cię do zapoznania się z materiałami. Jeśli materiał Ci się podobał, zostaw lajka, napisz swój komentarz. Może to też się do czegoś zainspiruje, bo myślę, że kolejna dekada będzie należeć do e-commerce. I warto, warto iść tam, gdzie Ciebie i Twój biznes traktują najlepiej. A biznes online, myślę, że tutaj to jest bardzo dobra opcja dla tych, którzy chcą uzyskać więcej wolności, niezależności, no i mieć większą czy lepszą jakość życia. Także, moi drodzy, napiszcie, co myślicie na ten temat, zostawcie też komentarz. Jeśli ktoś nie jest jeszcze widzem tego kanału, zapraszam do subskrypcji. No i zapraszam Cię do przejrzenia kolejnych materiałów. Jak projekt Biznes Ponad Granicami może Ci pomóc? Możesz skorzystać aż na cztery sposoby. Pierwsze, jeśli chcesz wiedzieć więcej na temat rozwiązań, korzyści z geolokalizacji biznesu, a także otrzymać powiadomienia o najnowszych materiałach, to kliknij klawisz subskrybuj, follow, zaznacz również klawisz tutaj dzwoneczka, wtedy dostaniesz info o najnowszych materiałach. Dwa. Jeśli chcesz mieć wpływ na przygotowane materiałów dopasowanych do Ciebie, no to napisz w komentarzu już teraz swoje pytanie lub sugestie do najnowszych tematów, wtedy będziesz mieć wpływ na kolejne odcinki. Trzy. Jeśli nie wiesz, od czego zacząć i chciałbyś poznać cały plan działania, zobaczyć, jak wyglądają wszystkie etapy, to zapisz się na najbliższy webinar tutaj na stronie biznes ponad granicami kropka p l. Cztery. Jeśli chcesz szybko zacząć działać, potrzebujesz wsparcia i konsultacji, to zapraszam do skontaktowania się przez zakładkę Kontakt jako klient i wybierz dla siebie gotowe rozwiązania. Pamiętaj, że świat to wielkie menu biznesowe. Pamiętaj, że warto iść tam, gdzie ciebie i twój biznes traktują najlepiej.